W naszym studiu gościmy Steve'a Crawshawa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziennikarz, pisarz, działacz na rzecz praw człowieka, autor wielu książek poświęconych choćby upadkowi Związku Radzieckiego, czy w sytuacji w Niemczech. W lutym w Wielkiej Brytanii ukazała się książka, której tytuł bezpośrednio z angielskiego można by przetłumaczyć Ściganie potężnych. U nas ta książka ukazuje się teraz Ukarać bezkarnych, zbrodnie wojenne i walka o sprawiedliwość. Taki jest jej tytuł. Do tych aktualnych zbrodniarzy, do perspektyw, do szans na ich postawienie przed trybunałami przejdziemy za moment. Najpierw chciałbym się odnieść do pana doświadczenia jako korespondenta w Niemczech przed laty, germanisty. Mamy świeży sondaż z Niemiec, a w nim AfD na pierwszym miejscu z poparciem rekordowym, historycznym, 27%. Rząd Friedricha Merza rządzi parę miesięcy i już chadecy tracą poparcie. Co pan czuje, widząc, że w Niemczech ta skrajna prawica się odradza, rośnie w siłę?
Tak, to jest bardzo smutno dla Niemców, dla mnie osobiście, jak pan mówi, ja to obserwowałem kraj i ja byłem optymistą, absolutnie. W tej książce, co napisałem teraz już 20 lat temu o Niemczech i o niemieckiej podróży, jeśli można tak powiedzieć, powojennej, czyli 45 rok, gdzie właściwie Niemcy nie akceptowali jeszcze to, co się stało, nie chcieli się przyznać, że co było i odpowiedzialność jakaś. To się zmieniło przez pokolenie i na początku tego wieku naprawdę to był taki zdrowy kraj, który tyle zrozumiał o odpowiedzialności i Niemcy byli największymi czempionami, można powiedzieć, sprawiedliwości międzynarodowej. I nawet po publikacji mojej książki dalej widać było po prostu, że takie zdrowe. A teraz to wszystko idzie w drugim kierunku. Nie tylko oczywiście w Niemczech, w sensie w moim kraju, w Wielkiej Brytanii, to też po prostu widać takie partie, które mówią rzeczy, które widać, to absolutnie nie jest prawda, ale jakoś tworzą atmosferę, gdzie ludzie, duża ilość ludzi uważa, że tak, z tą partią to wszystkie nasze problemy będą rozwiązane.
Mhm.
We Francji to samo i tak dalej. Więc to jest smutna wiadomość na pewno. I oczywiście mamy Donalda Trumpa w Waszyngtonie, to już drugi raz wybrany. On, chociaż to nielegalne, nawet widać, że on chciałby trzeci raz. Więc to są ogromne problemy dla nas, dla świata na pewno.
Mhm. W tej książce opisuje pan zbrodnie rozliczone, nierozliczone. Akurat właśnie Niemcy są tym przykładem, że Późno, nie wszystkie, czasami zbyt delikatnie, ale Niemcy są tym krajem, które się wzięły za rozliczenia zbrodni wojennych na poważnie. Pytam o te Niemcy, dlatego że świetnie pan opisuje, jak bezkarność rozzuchwala. Jak po pierwszej wojnie światowej było wiele żądań powiesić Kaisera, nie? Tak?
Tak, tak.
Osądzić niemieckiego cesarza Wilhelma II. Dzięki Brytyjczykom włos mu z głowy nie spadł, sobie dożył spokojnej starości. Ale to miało być argumentem dla Hitlera, że cokolwiek on zrobi, to nic mu się nie stanie.
Tak.
On tak przekonywał swoje otoczenie. Możemy mordować, możemy popełniać zbrodnie. Zobaczcie, Kaiserowi nic nie zrobiono.
Tak, Kaiserowi i też on wspomniał właśnie swoim generałom, mówił w 1939 roku, kto teraz pamięta o Ormianach, czyli były takie okropne masakry w czasie I wojny światowej w Imperium Otomańskim przeciwko Ormianom.
Aha.
I on wiedział o tym, tak, zbrodnie były, a później nic nie było, więc my też w naszej nowej wojnie możemy robić to samo. To jest ważne, dać taki przykład, że jakieś konsekwencje są i Niemcy, może to jest ten kraj, który to rozumie lepiej niż każdy inny, ale mamy znowu sytuację dzisiaj, gdzie po prostu ludzie chcą wybierać, jeżeli nasze przyjaciele, to nie, jeżeli nasz wróg, to bardzo dobrze, jeśli proces będzie, a jeśli nasz przyjaciel, to proszę lepiej, żeby nic nie było.
Mhm.
I oczywiście to nie jest logiczne, to nie jest moralne, to nie jest...
Zbrodnia jest zbrodnią, po prostu.
Zbrodnia jest zbrodnia po prostu. Nieważne, kto to popełnił, ważne, czy zbrodnia jest prawdziwa i poważna.
Mhm. Ja na tego Kaisera Wilhelma powołuję się celowo, dlatego dziś jest jasne, że za jego rządów Niemcy dokonali w Namibii strasznych rzeczy. Uszło to mu na sucho. I pan się w książce powołuje, przytacza pan opinię profesora historii Holokaustu z Uniwersytetu w Jerozolimie, który dostrzega podobieństwo między tym, co Niemcy zrobili w Namibii, a tym, co Izrael robi w strefie Gazy. Czyli w Izraelu są ludzie, którzy zdają sobie sprawę, że jest popełniane ludobójstwo.
O, jak najbardziej. Tak, Namibia to jest ciekawe, bo Niemcy dużo, dużo, już od 20, co najmniej 20-30 lat i więcej mówią o zbrodniach nazistowskich i to jest na co dzień, w telewizji, w książkach, w prasie i tak dalej. O Namibii to duże milczenie było i tylko powiedzmy w ostatnim, ja wiem, 15-20 latach mówią o tym.
Mhm.
Ale pan ma rację, że bardzo ciekawi, niektórzy z Izraela właśnie robią to porównanie, jak Takie imperialne myślenie, można powiedzieć, że oni są niskim narodem i jeśli oni jakoś się buntują, czy to w Namibii, czyli w południowej zachodniej Afryce wtedy, czy to na Gazie, jeśli oni się buntują, to jest, oni są niskim narodem po prostu, trzeba to zrobić. Ja sam widziałem, będąc w Izraelu i na zachodnim brzegu też, w Ramala, ale w Izraelu, w Jerozolimie, w Tel Awiwie, widziałem, są świetni, świetni i dziennikarze, i prawnicy w Izraelu, którzy wiedzą, że oczywiście, że musi być rozstrzygalność za zbrodnie. I to nie tylko dla Palestyńczyków, którzy tak cierpieli i tyle, tyle, tyle zginęło w tych latach, ale dla stabilności, dla Izraela i dla regionu też. I dla nich i dla mnie też zresztą to jest oczywiste, że jak masz przywódcę, który uważa, że to jest normalnie zabić dziesiątki tysięcy ludzi, to nie jest dobrze dla przyszłości. Więc moralnie, legalnie to jest nie do akceptowania, ale też w praktycznym sensie musimy jakoś widzieć i prawdę, ile Izrael ma odpowiedzialność za to, co się stało, i praktycznie też dla stabilności.
Mhm. Bo z tej opinii wynika...
I te głosy izraelskie uważam, że to są bardzo ważne i to żałuję, że za dużo polityków tutaj w Europie nie słuchają tych rozsądnych izraelskich głosów.
Mhm. Bo z tej opinii wynika, że popatrzcie, jeśli my robimy to samo, co Niemcy w Namibii 100 lat, no już 120 lat temu, robimy to teraz i potem Niemcy po kilkudziesięciu latach stali się takimi zbrodniarzami w Europie, to pomyślcie, co z nami będzie za ileś lat, tak?
Tak, w pewnym sensie to jest po prostu, że trzeba przyjąć tą całą prawdę dla siebie. Nie można i mamy w namibijskiej wersji to było po prostu, że im nie dozwolono, żeby w ogóle się buntować przeciwko nam, my jesteśmy imperialistami, my tutaj rządzimy.
Mhm.
W Izraelu oczywiście jest nie tylko to, ale to też jest, że palestyński naród to jest jakiś bardziej niski naród, że tak powiem, ale też oni popełnili takie zbrodnie i to oczywiście jest prawda. 7 października strasznie okrucieństwa przez Hamas i te inne grupy, ale idea, że jeżeli oni popełnili zbrodnie, to my też możemy, to też jest legalnie, moralnie, ale to też nie ma sensu praktycznie.
Jasne.
We własnym kraju, to widziałem w północnej Irlandii. Jeżeli brytyjskie wojska mówili, przecież oni, IRA, to są terrorystami i byli terrorystami, zabili ludzi na ulicy, w knajpach, w restauracjach i tak dalej. To był okropny okres. A jeżeli rząd brytyjski uważał też, że może złamać wszystkie reguły. Przez to Północna Irlandia miała jeszcze więcej problem. Dopiero jak brytyjskie władze, rząd przyznał, że o, to było źle, musimy dalej jednak lepszą przyszłość, to dzisiaj mamy mniej więcej pokój w Północnej Irlandii.
Mhm.
Ale Netanyahu i jego przyjaciele tego absolutnie nie rozumieją. Uważają, że można jeszcze więcej zabić, jeszcze więcej, jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej zabić i że to będzie jakieś rozwiązanie.
Ale znajdzie się ktoś w Izraelu, kto powie w końcu, nie wiem, znajdzie się u władzy, to mam na myśli, kto powie, mamy tego dosyć, Netanyahu powinien odpowiedzieć, czy przed Trybunałem Międzynarodowym, czy we własnym kraju.
I to jest nonsens oczywiście. U władzy właśnie, bo znajdą, tak, tak. To jest wielkie i najważniejsze pytanie. Znaczy, czy są ludzie? Absolutnie są. Są grupy człowieka, prawa człowieka, B'Tselem, znakomite izraelskie grupy i dużo innych, wielu innych takich grup. Też między innymi byłych izraelskich żołnierzy, bardzo z dużą odwagą. Dziennikarze też są, znakomita gazeta Haaretz i inni. Mówią całą, całą prawdę, dzień w dzień. Ale czy dochodzą do władzy, to już jest inny problem. I niestety te kłamstwa, jak mówiliśmy teraz o Niemczech i o moim kraju, o Anglii, czasami kłamstwa jakoś ludzie przyjmują to. I sondaże pokazują, że za mało wyborców w Izraelu uważa, że to, co Izrael robi, jest nie do przyjęcia. I to musi się zmienić. Wiemy, że przed 7 października Netanyahu był zagrożony, prawda?
Mhm.
Że i właśnie dlatego, że on chciał zniszczyć system prawny. I były ogromne protesty wtedy i właściwie on nie mógł przeżyć politycznie. Teraz dobrze by było, ja uważam, dla Izraela, żeby to też wróciło. On teraz też nie jest popularny. Będą wybory, nie wiemy, co będzie, ale mi się wydaje i innym właśnie w Izraelu, liberałom, uważam bardzo mocno, że kraj musi być bez takiego, który popiera takie zbrodnie wojenne.
Mhm.
I to są okropne zbrodnie wojenne. Jest ekstrem prawicy u niego w rządzie, Ben Gwir od bezpieczeństwa, Smotrich, drugi minister w jego gabinecie, ale Netanyahu nosi odpowiedzialność za to wszystko. I mam nadzieję, że może być lepsze przyszłość dla Izraela bez tych ludzi. Czy to będą procesy w samym Izraelu, czy w Hadze, gdzie on jest nakaz na aresztowanie Netanyahu w Hadze.
Mhm.
Właściwie ja myślę, że to nie jest najważniejsze. Nie musi być w Hadze. Jeżeli proces może być w samym Izraelu, to jeszcze lepiej.
Mhm.
Tak samo w Niemczech to się zaczęło, że to był taki międzynarodowy proces, gdzie oskarżyli, ale później niemiecki proces.
Ale potem już te procesy odbywały się na miejscu. Mhm.
Oświęcim to był niemiecki proces w Frankfurcie po 20 latach.
Mhm. Izrael, rozpoczynając inwazję w strefie Gazy, oczywiście, że miał powód. Odpowiedział na straszną zbrodnię Hamasu. Natomiast zagarnięcie Krymu, późniejsza pełnoskalowa inwazja na Ukrainę ze strony Putina, no to były jakieś preteksty zupełnie wzięte z księżyca. Dziś Donald Trump przed Putinem rozwija czerwony dywan.
Tak.
Co by mu się musiało stać, żeby Putin też został osądzony?
Tak. Znaczy, to, że Trump jest w Waszyngtonie, to naprawdę jest wielki problem. Tak, jak pan mówi, czerwony dywan dla Netanyahu, dla Putina, on po prostu, on nie rozumie pojęcia sprawiedliwości, on rozumie, że bezkarność dla niego to jest bardzo dobra rzecz, dla niego osobiście i dla swoich przyjaciół, dla wszystkich właściwie.
Mhm.
On lubi bezkarność. Ale nawet bez Trumpa, co jest potrzebne? Jakaś zmiana jest potrzebna w samej Rosji oczywiście, bo nie możemy wysłać wojska do Kremla, prawda, żeby wziąć Putina.
Mhm.
Tego nie ma. To, co widzieliśmy w przeszłości, to jest, że kraj sama dochodzi do tego, że uważa, że jednak lepiej będzie myśleć o tej sprawiedliwości. Tak było w Niemczech, jak już omówiliśmy. Dobry, bardzo ciekawy dla mnie przykład tego jest w Serbii. Ja sam jako dziennikarz byłem dużo na Bałkanach w czasie tych wojen w byłej Jugosławii.
Mhm.
Spotkałem wtedy Slobodana Miloševića, serbskiego prezydenta wtedy. I to było w 1992 roku, na początku wojny w Bośni. I wtedy ja się pytałem, czy pan jest idea Trybunału Karnego, co pan myśli? Tak, tak, on mówi, że to jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobry pomysł. Okej, ale jeżeli jest taki trybunał, już była dyskusja o tym, czy pan może sam wyląduje w tym trybunale? On się zdziwił, mówi, że nie, ja absolutnie nie, no skądże. I ja jestem pewien, że on wierzył, że nigdy Raczej nie będzie takiego trybunału i na pewno nie będzie. A 9 lat później on był. Dlaczego był? Bo on już nie był we władzy i własny kraj, własny nowy demokratyczny rząd mówi, że właściwie dla nas, Serbii, będzie lepiej, będziemy mniej izolowani na świecie, jeśli pokażemy, że nie chcemy tego Miloševića i oddali go do Hagi. Poleciał do Hagi.
Mhm. Na innych zbrodniarzy trzeba było trochę dłużej poczekać, na Karadzicia, na Ratko Mladicia, ale też po kilkudziesięciu latach, tak, i siedzą teraz.
Tak, ale też wylądowali. Tak, i serbskie władze aresztowali tych różnych Karadžić, Mladić i inni.
Mhm.
To było wszystko z pomocą serbskich władz. Więc co będzie w Izraelu, to jest demokracja z problemami, ale jest, więc to... A Rosja, co będzie po Putinie, i będzie oczywiście jakiś okres poputinowski, jak ta wojna się skończy, to będzie źle dla Zełenskiego, ale dla Putina nie będzie dobrze. Po 3 latach i tyle Rosjan zginęli, a te granice nie będą lepsze niż były 3 lata temu dla rosyjskiego punktu widzenia. Więc on na pewno będzie miał swoje problemy. Ale czy będzie jakiś porządny proces albo w Moskwie, albo że wydadzą go do Hagi, to nie wiemy jeszcze, ale naprawdę też jak mówiliśmy o Izraelu, dla Rosji, dla dobra Rosji, mam nadzieję, że coś w tym kierunku będzie. Gdyby to się stało jutro, że pucz jakiś albo ten, to jest trudno uwierzyć, że coś w dobrym kierunku by było, ale trzeba powiedzieć, że bardzo często takie zmiany przychodzą, na nie oczekujemy. Na przykład w Syrii. Byłem w maju w Syrii. Wszyscy zachodni politycy mówią, że Assad będzie, to nie ma co z nim robić, po prostu musimy akceptować, robić kompromisy i tak dalej. No a nagle nie ma Assada i jak ja tam byłem w Syrii w maju, taka pasja, żeby jakaś sprawiedliwość była dla tych, którzy są odpowiedzialni. Assad, no ale też ludzie dookoła Assada. I kto wie, czy nie będą warunki, gdzie Moskwa, może Assad teraz siedzi w luksusie w Moskwie, ale Moskwa teraz może powiedzieć, właściwie to on jest nam niepotrzebny i oddać.
Mhm.
Więc nigdy nie wiemy co, ale myślę, że musimy nie tylko wierzyć w tych możliwościach, ale też działać, żeby te możliwości były bardziej realne.
I ta książka ukazuje, że od pojedynczych osób czasami naprawdę zależą wielkie sprawy. Bardzo dziękuję, Steve Crawshaw. Dla Państwa mamy informację, że parę książek mogą Państwo otrzymać. Zapraszamy do pisania na adres cały nasz świat @ Nowy Świat Online i kilka książek z autografem autora dla Państwa jest. Dziękuję bardzo, Steve Crawshaw w Radiu Nowy Świat.
To ja dziękuję.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.